Greg Collins przed galą FFF 2 w Zielonej Górze. Powiedz na początku o tym, co się tutaj wydarzyło na ważeniu. Miał to być prezent chyba dla ciebie, ale został zniszczony, więc chyba prezentem można tego nie nazwać. Natomiast po ważeniu chyba zabrałeś ten samochodzik. Jak ty się do tego odniesiesz?
No, powiem tak, no Mirek jest znany z takich rzeczy. Ja oczywiście ja nie jestem z tego środowiska, co Mirek, ale on w środowisku jest znany z tego, że robi takie jakieś tam akcje, szczypie bardzo mocno i tak dalej. No zrobił taką jedną rzecz na zeszłej gali, która mi się nie spodobała, ponieważ tak oskarżył mnie o kłamstwo i dlatego go trochę nie lubię. No a takie inne rzeczy jak robi, to jest Mirek. On tak robi, mnie ostrzegano, że on tak robi, mnie to nie interesuje. Ja samochodzik wziąłem, ten samochodzik jeszcze jest do naprawienia.
Czułeś, że możesz zostać sprowokowany na ważeniu, że Mirek coś będzie szykował dla ciebie? No bo praktycznie na każdej walce, przy której on jest, coś musi się wydarzyć.
I Mirek niech prowokuje, niech robi co chce. Ja dbam o siebie, o swój wizerunek, o to jak ja się pokazuję, jak mnie ludzie postrzegają. Duży szacunek mam do mojego przeciwnika, ponieważ jest troszkę ode mnie starszy. Podjął rękawice. Bardzo dziękuję federacji za walkę wieczoru, więc jak dla mnie jedna pełna ekscytacja. Cieszę się, że jestem z wami, że mogę znowu się pokazać, że mam dobrego przeciwnika, który tyle zrobił dla naszej polskiej reprezentacji. Federacja dała mi walkę wieczoru. Mogę być tutaj z wami. Super, zajebiście. Ja się cieszę.
Zarówno na Facebooku, jak i YouTubie podczas zapowiedzi twojej walki zostały tam wypowiedziane słowa, że to będzie prawdopodobnie zakończenie konfliktu. Natomiast chciałbym zapytać ciebie, czy ten konflikt rzeczywiście jest, czy on gdzieś tam jest, może nie sztucznie, ale po prostu nakręcany.
Nie, konflikt jest i nie jest sztuczny i nie był nakręcany i wcale jakoś nie pokazaliśmy tego strasznie. No, pokłóciliśmy się na treningu, padły jakieś tam słowa, troszkę popyskowaliśmy do siebie. Piotr zwrócił uwagę mi, potem ja jemu. Ja uważam, że nie miał racji, on uważa, że ja nie mam racji, więc spotkaliśmy po środku, zdecydowaliśmy, że jeżeli będzie taka możliwość, to wyjaśnimy sobie to w ringu, ponieważ Piotrek jest znany z tego, że bije się tam na ulicy, czy gdzieś tam jakieś bójki miał na treningu i tak dalej, nigdy nogi nie odstawiał, z rękami też wyskakiwał, no ale tu jest klatka, tutaj są inne emocje, tutaj jest inny tlen. Zobaczymy, do czego jest przygotowany Piotrek, ja wiem, do czego jestem przygotowany ja i skupiam się na sobie.
Czy ty czujesz się faworytem tego pojedynku?
Absolutnie nie czuję się faworytem, nie idę po swoje, szanuję mojego przeciwnika, to jest bardzo silny facet, jest ode mnie cięższy, ma większe doświadczenie medialne, może stres go tak nie zje jak mnie, więc kilka takich rzeczy jest po jego stronie. I jestem przygotowany na to, że jeżeli przegram ten pojedynek z twarzą, jeżeli będzie się podobać moja walka, to będę zadowolony. A jeżeli go wygram, to będę bardziej zadowolony.
No właśnie chciałem cię o to też zapytać. Bez względu na wynik zostajesz w MMA, bo chyba złapałeś zajawkę na ten sport i chciałbyś to kontynuować dalej.
Tak, jestem kompletnym amatorem, ja prawie nic nie umiem, robię to jakiś krótki czas.
Też, nie wiem, ci, co mnie znają, wiedzą, że jesteśmy zajęci, robimy różne rzeczy, staramy się dywersyfikować i jakoś tam zarabiać pieniążki, żeby, bo nigdy nam nic nie dano. No my jesteśmy, że tak powiem, wychowani kompletnie od zera, musieliśmy wyjechać za granicę, żeby coś zacząć. Więc nie wiem, ludzie nas może nie znają z tej strony i myślą, że nam dali rodzice, lub nie. Ja nie mam rodziców, nie dali nam. A mało tego, jeszcze nam zabierali, jak byliśmy tacy jakieś tam w dorosłym życiu. Więc my staramy się zarabiać pieniążki. To jest coś, z czego mogę się cieszyć, to jest coś, gdzie mogę się pokazać, to jest coś, gdzie mogę spełnić jakieś swoje marzenia dla siebie, oprócz tego, że pracuję. Moja praca jest przyjemna, lubię to, co robię, spotykam fajnych ludzi, jestem od kilku lat w Polsce. Może to głupio zabrzmi, ale ja uczę się tego kraju tutaj, bo ja nie miałem z nim zbyt dużo wspólnego. Oprócz tego, że mówię po polsku, to nie myślę do końca po polsku, bo mieszkam 17 lat za granicą i naprawdę moje korzenie tam były między taką angielską społecznością, nie polską. Teraz mam szansę wrócić do kraju, to tutaj się wychowałem, jestem z krwi i kości Polakiem i choćbym mieszkał 40 lat za granicą, to zawsze będę chciał, żeby Polska wygrała w piłkę, a nie Anglia czy ktoś tam inny.
Oczywiście. I na koniec, czego kibice mogą spodziewać się po jutrzejszej walce?
Na pewno nie wchodzę tam, żeby zakończyć pojedynek w minutę lub dwie. Mam jakiś plan taktyczny przygotowany na to. Wiem, jakie są słabe strony mojego przeciwnika. Wiem chyba, na ile ma tlenu. Zobaczymy, na ile mu wystarczy. To są inne emocje. No wiesz, to stres dochodzi. Ja też będę miał tlenu na mniej niż mam dzisiaj. Więc no, będą emocje i to jest MMA. Jeden krzywy ruch, idzie łokieć, czy idzie kolano przy takedownie. Leżysz i kwiczysz.
Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za rozmowę. Powodzenia jutro.
Bardzo dziękuję słuchaczom. Pozdrawiam wszystkich.
Dzięki wielkie.